Siema, jestem Verdi, a to jest pierwsza prezentacja modów. I dzisiaj mam y, dla was moda o nazwie Backpack. Y, link do moda w opisie. Y, I to będzie takie, takie zwykłe pokazanie moda y, i opisanie go. Więc zacznijmy już. Bez żadnych problemów, mało F P S-ów. To mam przy nagrywaniu. W skrzynce nic nie ma. Ale pierwsze, jak zrobić taki backpack? Będzie nam potrzebna taka skóra. O, nie przygotowałem się, nie przygotowałem się. Yy, yy, jeśli chcemy duży backpack, czyli plecaczek, plecak, potrzeba, yy, trzeba przepalić, nie skraftować. Trzeba będzie, what? Yy, no w każdym przypadku będzie trzeba przepalić skórę chyba. Yy, o taką. Na sto procent taką. Tylko ja nie wiem, jak to się kraftuje. Yy, jeszcze nie odkryłem tego. Yy, I wychodzi nam tainted yy, leather. Nie wiem, jak to się czyta, ja nie jestem specem od Angola. Yy, I z tego możemy już zrobić duży backpack. A ja ogólnie pokażę, jak się robi taki backpack. Yy, tak się ro-, tak się układa w craftingu. I to nam wyjdzie. Wtedy nam wyjdzie backpack. Jeżeli chcemy duży backpack, musimy najpierw przepalić to. Na, i wyjdzie nam to. I to ułożyć w ten sam sposób, jak widzicie tu. Tak samo będzie trzeba ułożyć to. Tainted yy, lewe, le, a, cholera, nieważne. Yy, no to yy, takim, no to taki backpack możemy również, dobra, ja sobie już zrobię taki backpack.
Dobra. Taki jeden backpack. Fuck! Można... Taki jeden backpack można pokolorować na na przykład brązowy, biały, ale niestety nie można łączyć kolorów. Wszystkie, które by, y, pokazałem kolory, ciągle tutaj macie jeszcze parę tych kolorów, to te wszystkie kolory yy, można, te wszystkie kolory można wykorzystać do zafarbowania swojego backpacka. Już tylko te zostały. To co. Yy, I taki backpack, jeżeli klikniemy Shift i prawy przycisk myszki, możemy go nazwać. To ja go nazwę yy, plecak. No i on już się nazywa plecak. Naprawdę. No. Ok, i mamy teraz plecak. Nie wiem, po co robiłem tyle backpacków. Yy, i, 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 i jeżeli chcemy taki fajny backpack, yy, Ender, Ender backpack, to, to tak się robi backpack normalny. Jeżeli wsadzimy Ender Chest do środka, czyli skrzynię kresu, to mamy Ender Backpack. Na co nam pozwala ten Ender Backpack? Yy, tutaj włożę yy, tego backpacka takie itemki. Yy, jeżeli jak już włożyłem y, tamtą skórę, cokolwiek możecie tam włożyć y, do tego backpacka, to ja tam wrzuciłem skórę. I teraz zrobię sobie drugiego Ender Backpacka. Drugi Ender Backpack. I patrzcie, otwieramy ten Ender Backpack. To działa na tej samej zasadzie. Tutaj miałem ten skórę. To działa na tej samej zasadzie jak Ender Chest.
Jak i chyba będzie też tak, jeszcze tego nie testowałem na multiplayerze. Yy, nie wiem, czy to w ogóle działa na multiplayer. Yy, może też być tak, yy, że... A nie pamiętam, co chciałem powiedzieć. Dobra, to nieważne. Yy, tutaj mam oczywiście główki. <clears throat> No i z tego... No i taki normalny backpack w porównaniu do takiego dużego backpacka. <clears throat> Normalny backpack ma tyle slotów, a duży backpack ma ich o wiele więcej, więc opłaca się robić ten duży backpack. I jego też możemy nazwać. Hmm, teraz ja nazwę go LOL i nazywa się LOL. <clears throat> I ta modyfikacja dodaje tylko tyle, a więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, do usłyszenia, na razie!